Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden i bardzo wam się spodobał odcinek z tej gry, dlatego postanowiłem, że lecimy z kolejnym odcinkiem i w dzisiejszym odcinku po pierwsze sprawdzimy sobie glitcha na nieskończone nakładanie się roślinek i coś takiego faktycznie jest, chyba nie zostało jeszcze tutaj naprawione, zobaczymy, przetestujemy, czy to jeszcze działa. Dodatkowo oczywiście odpalimy night event, a dokładniej zaczekamy po prostu na ten event, bo chcę go skończyć i teraz tak widzowie, bardzo dużo dostałem donate'ów, to jest oczywiste, że ludzie mi tutaj przynoszą rzeczy, no ale troszkę też tutaj wbiłem, jak widzicie, także naprawdę jest tego dużo i dodatkowo mamy nowe leaki, nowy update za dzień i cztery godziny to będzie widzowie Blood Moon i Blood Moon będzie mega, mega ciekawy. Tutaj oczywiście możemy zdobyć Rakuna i słuchajcie, dzisiaj też otworzymy te jajka, czyli mamy szansę na Rakuna, ale po kolei. Lecimy po kolei wszystko, oczywiście Seed Shop i tak dalej. Mam też widzowie Discorda, generalnie Grow a Garden i tam mam pinga, gdyby mi wyskoczył jakiś taki Divine Seed, nie? I jakby ja mam już tutaj chyba Cacao Seeda i widzowie nawet pomogli mi tego Cacao Seeda zrobić, znaczy przepraszam, Coconut Seed, czyli Mythical i jeszcze chyba mam jakiś tutaj, nawet nie pamiętam który, nie, naprawdę, nie, nie wiem, nie wiem widzowie, nie przyznam się, bo nie wiem, czekajcie, zobaczmy, jak to wygląda. Moja farma wygląda tak, dostałem w ogóle sowę od kogoś i sowa daje to, że zwiększa expa, czyli po prostu więcej, szybciej rosną wasze zwierzaki. Mam też tego zwierzaka tutaj, czyli tą um, taką froga, po prostu froga i zaraz zbierzemy sobie plony, bo musimy być gotowi na noc. I teraz tak, tutaj mamy mityczną Eco Frog i ten frog co piętnaście niecałe minut generalnie do po prostu robi croak, czyli wiecie, do, robi ten swój dźwięk żabi, <laughs> żabka Mereza. No i słuchajcie, randomowo daje Advanced Growth na jakiś tutaj plancik w swoim tutaj obrębie, nie? Więc jakieś po prostu naszą jakąś roślinkę, jakąś tutaj, no, no jakąkolwiek, czy to drzewko, może nam jak będzie przy niej i co piętnaście minut może nam zwiększyć to, że ona szybciej rośnie, lepiej i tak dalej. Także fajna sprawa. Zbieramy wszystko właśnie po to, żeby być gotowym na widzowie Night Event. I teraz jestem na tyle gotowy, że mam też, uwaga, Night Staff. I słuchajcie, co robi Night Staff? Jak ktoś jeszcze by nie wiedział, tak jak ja, to Night Staff ma tak, Extra Moonlit Mutation co każdą tą noc, czyli no naprawdę będziemy mega gotowi. I widzowie, oczywiście też, jeżeli na przykład jest zima i zostawicie swoje rośliny, nie zbieracie tych roślin, które wyrosły, to w zimę one mogą się zamrozić i są o wiele droższe. Tak samo widzowie mogą być, nie wiem, gorące, zmoczone, wet, nie, jak pada i tak dalej. Tego jest bardzo dużo, jest bardzo dużo zależności tutaj, rzeczy, które można zrobić i słuchajcie, też dostałem od widzów naprawdę dużo pieniędzy. Zobaczcie, ile dostałem donate'ów, to jest chore, ja bardzo dziękuję i sam też ogarniam powoli gierkę. W ogóle też wam pokażę za chwilkę te leaki, ale może po kolei. Zacznijmy od night eventu, bo to się właśnie dzieje. Mam też tutaj rzeczy, mam też widzowie Master Sprinklera i to właśnie odpalę sobie tutaj na nighta. Co prawda troszkę mało mam roślin i pewnie powinienem mieć więcej, ale tak, w ogóle widzowie dali mi też takie rzeczy. Patrzcie to, my to sprzedamy oczywiście, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj, to jest warte podobno chyba pół biliona, no zobaczymy, ale naprawdę może być grubo. I teraz tak, night event i później sprawdzamy tego glitcha. No jestem ciekaw, czy on faktycznie działa. Czy tutaj się to odpali? cztery sekundy, trzy widzowie, dwa, jeden i lecimy. Mamy nockę i teraz tak, jak mamy nockę, to dajemy tego night staffa.
I czy to w ogóle działa? Okej, działa, patrzcie, ale to działa chyba w obrębie tego, tak? sześć channel left, okej, czyli generalnie chyba troszkę źle to postawiłem. Czy ja mogę to przenieść? Nie mogę tego przenieść. Dobra, to dajmy może mm, tak i dajmy to koło niego. Nie wiem, czy to ma tak działać, widzowie, no ciężko powiedzieć, naprawdę. Może, może być, że odwaliłem, jeszcze jestem taki troszkę niedoświadczony gracz. E, Czy ten Night Staff działa na całą naszą farmę, czy po prostu, widzowie, tylko na, na to, gdzie stoi, nie? Bo nie wygląda na to, żeby miał jakiś obszar działania, ale tak, dajmy może Master Sprinklera tutaj, on ma ten obszar, widzicie? Więc to widać. No ale jeżeli chodzi o Night Staffa, to tak za bardzo tego, no nie widzę tego obszaru. Zobaczymy, ile punktów wbijemy. Mm, Oczywiście najlepiej by było użyć tego glitcha. A jak działa ten glitch? No już wam tutaj powiem. Generalnie też omówię wszystko, co mam, ale wiecie, jest to chaotyczny odcinek, bo dużo się dzieje, wiem, ale tak, musimy to zrobić. Teraz tak, ważna rzecz. Podobno jest coś takiego, że jak się weźmie drzewo i zrobi tak, wejdziemy sobie z tym drzewem i zostawimy i patrzcie, dajecie trowel, czyli właśnie tą szpatułkę do przenoszenia i zostawiamy to na przykład tutaj, nie? I teraz tak, usuwamy ją i to zawiśnie w powietrzu i robimy coś takiego. Patrzcie, tutaj oczywiście nam to wyrasta i tak dalej. Robimy kolejną i patrzcie, też nam się nie zużyje, też dajemy tutaj, zostaje w powietrzu, widzicie? Można dosłownie jedno na drugim postawić, także ten glitch chyba będzie działał. Tak patrzę, że faktycznie to zadziała i żeby to w ogóle sfinalizować, to patrzcie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tu w ogóle nam coś wyrosło. Dobra, słuchajcie, dajemy to tutaj. I teraz tak, nie wiem, czy dobre będzie przy każdym drzewie nakładanie jednego na drugie, bo może być tak, że drzewka będą sobie robiły, no za dużo miejsca będą brały od siebie i będzie problem później ze zbieraniem rzeczy. Może tak być, jak najbardziej. Mamy też w ogóle watering can, żeby to podlewać i tak dalej, wiecie, no tutaj popodlewam wszystko, wszystko popodlewam. Jestem mega bogol tutaj z tym watering canem, także podlewamy. I słuchajcie, żeby zadziałał ten glitch, to muszę teraz wyjść po prostu z gry. Wychodzimy z gry, po użyciu trowel przenosimy, zawiśnie w powietrzu, wychodzimy z gry i zobaczmy, czy to zadziała. Uwaga. Dobra, widzowie, z tego co widzę, te drzewka wróciły na swoje miejsce, także niestety, ale prawdopodobnie, no naprawili to już, naprawili. Widziałem właśnie tego glitcha, chciałem sprawdzić z wami, także sprawdziliśmy, no nie działa. Chyba coś źle robię, ale no chyba dobrze. To generalnie wiecie, dochodziło o to, żeby to przenieść i później tak ogarnąć, no ale jak widać, nie działa to troszeczkę, nie? Więc tutaj niestety, ale chyba glitchek został naprawiony bardzo szybko. Wiadomo, jak zobaczą jakiś film z tym glitchem i tak dalej, jak ludzie o tym gadają na Discordzie, właśnie widziałem, że gadali, no to wiadomo, że zaraz to usuną. I teraz tak, te kokonaty zbieramy, wszystko zbieramy tak naprawdę. I teraz tak, szybko, gdzie jest mój watering can? Czemu mi tu wszystko poprzedosiło? Nie, no najgorzej, ja muszę, potrzebuję tego. Dawaj mi tak, watering can i dajemy tutaj wszędzie wodę, nie? Wszędzie dajemy wodę. Czy Master Sprinkler działa? siedem minut jeszcze, dobra, fajnie. I dajmy też tutaj, wszędzie, wszędzie widzowie dajemy po prostu tą wodę, żeby nam rosły te moonlity. Chyba moonlity to już się w ogóle skończyły tak naprawdę. No, troszkę lipa, no wiecie, mamy tego Night Staffa. I tak, tutaj mamy coś takiego, że on chyba zaraz zniknie. Nie wiem właśnie, jak to działa dokładnie, też z wami to tak, tak naprawdę poznaję. I musimy nakarmić też nasze tutaj zwierzaki, bo są totalnie, totalnie głodne. I teraz tak, zróbmy jedną rzecz. Jak już sobie ta noc poszła, no tak, już jej nie ma. I to naprawdę krótko trwa, no to mega lipa. No dobra, to weźmy, dajmy tej Wise Owl normalnie wszystkie nasze Moonlit Planty. Ile mamy z tego punktów? Uwaga, trzynaście, ładnie, ładnie, sto, sto punktów mamy, także widzowie, myślę, że przed Blood Moonem, update'em, zrobię sobie pięćset trzydzieści, poza tym i tak już dostałem sowę od widza, ale wiecie, otwieramy jajka i z jajek możemy dostać Eco Frog albo Night Owla. Night Owla bym chciał, to na pewno, dajemy Garden i widzowie, teraz kwestia jest taka, otwieramy jaja, uwaga, to mój pierwszy taki opening jakiegoś lepszego jaja, kręci się, kręci, kręci i co wyleci, co wyleci, uwaga widzowie, no wyleciał krecik, no krecika już mamy, także w tym wypadku, <laughs> jaki on jest duży, nie? Ziomeczku, jaki ty jesteś duży ziomek totalnie. Czekajcie, ile ten kret ma, bo to jest mol, nie? Ma dwa kilo. No dobra, to na razie stary, ja cię odłożę, nie? Wie, wiesz o co chodzi? Dobra, odkładamy go. I drugie Night Jajo, widzowie. Szkoda, że ten glitch nie działa. Może jakiś inny znajdę za niedługo. Myślę, że dałoby się coś znaleźć. Hedgehoga. Hedgehog, widzowie. Potężny jeżyk oczywiście. No powiem tak, no jeżyk fajny, ale słuchajcie, to co jest jeszcze fajniejsze, to właśnie nadchodzący Blood Moon. Zaraz wam powiem, jak to wygląda. O, tu mamy Moonlita. Dobra, czy jeszcze Moonlit się zrobił i Night Staff zniknął. Dobra, czyli generalnie Night Staffik znika. Rozumiem, czyli on znika, jak tam będzie zużyty podczas nocy, wiadomo, ileś tam da i zniknie. Spoko, okej, to wygląda jak najbardziej okej. Tego mola i Hedgehoga to sobie pewnie sprzedamy, ale tak, czy mamy jakiś fajny, widzowie, seeds, jakieś fajne seedsy? Nie, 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 czekajcie, tutaj i coś wleciało, mamy Bamboo Seed, no to całkiem spoko jest. Dragon Fruit Seed, okej, bierzemy to. Czyli mamy Dragon Fruita, widzowie. Dobra, potężny Dragon Fruit. I jeszcze jedna rzecz. Chciałbym wziąć w sumie te Bamboo Seedy i zobaczmy, jak te Bamboo Seedsy sobie tutaj działają. Zobaczcie, jak lecimy, nie? Pier- w ogóle pierwsze tutaj grańsko takie większe i już lecimy mocno. I teraz tak, widzowie, sprzedajemy to, co nam widzowie dali. Pełno rzeczy, patrzcie, sto kilo, jakieś kakao. To mango może damy też dla naszych ziomeczków, tak mi się wydaje. No czemu by tego nie dać? Więc tak, weźmy sobie, sprzedajmy to, sprzedajmy to, tego Frozen Shocked Gold Dragon Fruita to na pewno. Mango to zostawimy też troszkę dla naszych tutaj zwierzaczków, bo i tak pieniędzy mam dużo. Patrzcie to, ile wleci. Zobaczcie to, ile od widzów dostałem siedemset czterdzieści osiem milionów, co oznacza prawie bilion zarobiony, słuchajcie, na start gry. Chore, naprawdę chore. I teraz tak, Recall Wrench, który nas przenosi do Gear Shopu, proszę bardzo, i u niej możemy kupić sobie rzeczy, które nas tutaj przenoszą, wiadomo. Show me the Gear Shop, ok, dajemy sobie, ja zawsze kupuję wszystko na fulla, mamy pełno pieniędzy. Recall Wrench i tu można kupić te fajne sprinklery i można jeszcze kupić Favorite Toll, który sprawia, że generalnie chyba nie da się zebrać, znaczy nie da się zebrać, że coś, co się zbiera na raz, to zostaje nam na zawsze na farmie. Coś takiego chyba. Nie wiem, do czego to dokładnie użyć. Możecie mi napisać w komentarzu, jak ktoś jest tutaj bardziej obeznany. Wezmę to sobie, bo czemu nie, ale słuchajcie, na razie tego nie używam. Także Favorite Toll dwadzieścia razy mogę tego użyć, czyli no zakładam, że jakaś roślinka, która na raz by poleciała po zebraniu, czy już by jej nie było na farmie, bo są takie Które jak zasadzimy, no to generalnie, wiecie, są zawsze i zbieramy je cały czas. Są krzaczki jakieś tam z pomidorami, z jakimiś blueberry, czyli tymi jagodami, no ale na przykład są rośliny, które pamiętam zbierałem, chyba na przykład bamboo seed i jak bambusa się zbierze, to go już nie ma, także favorite tall by go ochronił i by dalej był na naszej farmie, ale nie wiem, czy to działa tak, że tylko raz go ochroni, czy jak użyjemy na tej roślinie, to ona już zawsze będzie z nami. Tego, to, tego w sumie nie wiem, jeszcze nie ogarnąłem. Mamy noc i tak, w noc mamy moonlity. Ej, znowu mamy moonlity? Co wy gadacie? Przecież przed chwilą te... Dalej moonlity się tworzą? Mamy tutaj jakiegoś moonlita, widzę, ale on już był wcześniej, nie? To nie wiem, jak to w końcu działa. Czy dalej mamy te moonlity? No niby jest ta noc, nie? Patrzcie, jest tutaj, e, że mogą stać się moonlitami. Ej, to ja myślałem, że to już jest koniec. Dobra, to my zbieramy na potęgę, nie? To co jest w ogóle? To ja nie wiedziałem. I tak, mamy tego sprinklera i teraz widzowie tak, sprinkler spoko sprawa, ale my potrzebujemy sobie wziąć jeszcze, gdzie jest to, gdzie jest to, gdzie jest to? Advanced Sprinkler. Dajmy wszystkie sprinklery, jakie mamy. Tylko tak, może dajmy tutaj jeden. I tutaj kolejny, nie? I niech sobie tutaj nawadniają, niech sobie to działa. Także to naprawdę bardzo fajnie tutaj ta podlewarka, że tak to nazwę. No niech sobie to działa. W ogóle nie dziwię się, że tak dużo osób gra, bo ponad milion osób gra w Grow a Garden, tak wiecie, aktywnie. Nie dziwię się, bo naprawdę sprawa jest taka, że no tak naprawdę Grow a Garden to taki ogródek, który każdy z nas gdzieś tam czasami chciał mieć, nie? Ja zwłaszcza chciałem mieć właśnie ogródeczek. Kiedyś jak będę miał taką, wiecie, taki swój dom, no to na pewno ogródeczek ogarnę. Także Grow a Garden totalnie, totalnie fajnie. No naprawdę, mega przyjemna gierka, kolejna fajna gierka. No i słuchajcie, nakarmmy nasze tutaj naszych ziomów, no bo, bo potrzebujemy, żeby były nakarmione. To tak, weźmy może naszą tutaj mrówkę. W ogóle mrówka też jest mega O P. Dajmy mrówce. Mm, Okej, nie mogę favorite foodem. Dobra, rozumiem, no to już sobie tutaj zdejmujemy, stary, nie ma problemu. Więc weźmy sobie tak, może froga. To nakarmmy froga, jak już tutaj jesteśmy, ma pełne. Patrzcie, Dynamite przyniósł mi Moonlit Frozen. Dzięki bardzo, stary. Dziękuję za tutaj prezenciki na odcinku. Pozdrawiamy oczywiście Dynamida, potężne gifty, Moonlity. Bardzo dziękuję. No naprawdę widzowie są mega, mega uroczy. Jeszcze Moonlit Dragon Fruit. Stary, co ty mi dajesz w ogóle? Nie no, widzowie. Powiem wam tak, to co mi da dynamit, to tak naprawdę wygrywamy sobie chyba event, nie? To będzie naprawdę grube. Oczywiście staram się też sam zbierać i uczyć gierki, ale jak widzowie mi coś dają, to wiecie, no to czemu by nie wziąć, nie? No to jednak jest taka pomoc miła. Dziękuję, dziękuję bardzo. Pozdrówki stary na odcineczku, więc tutaj no grubo, grubo, grubo ziomeczek wleciał, słuchajcie, mega potężny gifcik kolejny, za który bardzo jestem wdzięczny, naprawdę, mega wdzięczność widzowie, no bo to jest tutaj, wiecie, w ogóle Master Sprinkler totalnie mi powiększa moje roślinki, one rosną o wiele większe, patrzcie, to w ogóle mi kukurydza rośnie. Czy ja mogę ją skolektować? A nie, bo już mam fulla. Dobra, to lecimy, dajemy naszej sowie moonlity. Faktycznie one jeszcze są, czyli ten event tak, okej, on się tutaj odnawia, ale dalej trwa event. Dobra, to ja źle widzowie mówiłem. Więc widzicie, no jeszcze nie wszystko, nie wszystko ogarniam, ale się poprawiam. Take all moonlit plant. Trzy lunar pointy tylko? Ej, naprawdę? Dlaczego? Czekajcie, przecież ja dostałem te moonlity, zobaczcie. Moonlit, Frozen, Shocked Coconut i tak dalej. Czekajcie, chyba muszę to sobie generalnie odznaczyć i wtedy to dam, prawda? I już nie ma nocy. W tym momencie nie ma nocy, czyli noc trwa dziesięć minut. Okej, to to już wiemy, że nocka na Moonlity trwa dziesięć minut. czterdzieści pięć lunar pointy, yo, stary. Dzięki za sowę w ogóle, co jest, co ja dostaję? Night Staff i Night Seed Pack. I teraz tak, mamy kolejną sowę od ziomka, już mam jedną, to nie wiem, może dziewczynie dam, bo ona też gra, wiecie, w Grow a Garden. I tak, e, wiem, że bardzo chciała, także możemy jej dać. Night Eggsy, widzowie, czy my coś tu mamy w ogóle? Jakie są kolejne nagrody? Dostaliśmy staffa, Seed pack, który otworzymy i teraz będzie kiwi. Nie wiem, co robi kiwi dokładnie, ale, ale coś robi na pewno, nie? <laughs> Dobra, więc teraz już nie mamy moonlitów, to już nie pozbieramy. Musimy sprzedać to, co mamy. W ogóle mamy za dużo rzeczy, widzowie, za dużo rzeczy. Muszę zobaczyć, czy są jakieś glitche inne, nie? Bo to jest ciekawe. O, tu mi coś wyrosło. Yo, widzowie, pierwsze rainbow, pierwsza rainbow owocek, pierwszy rainbow tutaj owocek mi wyrósł, ale mega fajnie, naprawdę, to jest bardzo, bardzo przyjemna sprawa. Coś takiego zobaczyć. Dobra, i teraz tak, ja potrzebuję, widzowie, Moonlit Frozen Coconut, to wszystko wyrzucić i teraz tak, muszę dać te moonlity mojemu ziomkowi, znaczy mojej sowie, bo nawet jej tutaj tego nie dałem. Sówka, chodź, zapraszam. Mamy jeszcze Moonlita tutaj, zapomniałem o nim, więc tak, take all Moonlit Plant, ok, klikamy, no i da nam pięć punktów, bardzo fajnie. W tym momencie lecimy na sella i sprzedajemy, widzowie, wszystko, co mamy. A nie, czekajcie, jeszcze muszę nakarmić moje tutaj, moich ziomeczków, co ma dużo kilogramów, bo to jest najważniejsze, nie? Czekajcie, dużo kilo, dużo kilo, jakiś gold pepper, mango, dajmy jeszcze, widzowie, co możemy, kakao możemy dać, chociaż to nie jest aż tak duże. Ale mniejsza o to. Dajmy mango może tej sowie, bo sowa daje, że generalnie szybciej się ekspią nasi ziomkowie. Dobra, więc mamy sowę nakarmioną, ale ile ona tego ma? Ile ta sowa musi być nakarmiona? Dobra, view mi daj. Ma tutaj zero. Jak zero? To co ja nakarmiłem, widzowie? Co, kogo ja nakarmiłem? Mamy naszą mrówkę, która też ma zero? Przecież przed chwilą ty miałaś normalnie fulla. O co chodzi, widzowie? Nie, czy mola nakarmiłem? Ja już nie pamiętam, widzowie. Coś mi się tutaj gubi. Mamy naszego tego ziomeczka Rainbow. Musimy to sobie ogarnąć. Ale tak, sowa, nie wiem dlaczego nie zjadła. Dobra, sowa, jedz to, jedz to, jedz to. Chodź tu, chodź tu. Dobra, klikamy ją i dajemy tak, feed i czy ona to zje? No zjadła niby, patrzcie. Mm, dobra. Mamy tutaj... I mamy pięćdziesiąt tysięcy głodu. Dobra, czyli się udało. Seedsy są, tak? Są seedsy, to bierzemy. Ja mam nawet tego seedsa na bambu oczywiście weźmiemy, bo czemu nie? I to jest jednorazowa roślinka, to wiem na pewno. Cactus seed, dobra. Tu mi ziomek chce pomóc to wyrosnąć, dobra, to lecimy. I teraz tak, ja muszę jeszcze selnąć, bo tutaj mam mega, mega po prostu zadymę weku. No i dajemy, widzowie. Ile dostaniemy? dwa miliony, prawie bilion zarobiony. No i słuchajcie, teraz tak, mamy te seedsy. Więc tak, już lecę, już lecę. Night Seed Pack sobie otworzymy. Mamy Owla, ale tak, Favorite Toll to sobie zostawiamy. Już ogarniam, już ogarniam. Trowel i teraz tak, weźmy sobie Night Staff, to będzie na noc i bardzo fajnie, że go mam. I teraz słuchaj, tutaj Cactus Seedy. Dobra, no to dajemy, może Cactus Seedy damy tutaj gdzieś obok, żeby po prostu sobie rosły. O, proszę bardzo, tutaj sobie dałem. Bamboo Seedsy sobie też damy. No po prostu sobie wrzucimy, bo czemu nie? One wyrosną, wiecie, zbierzemy, także tak naprawdę same plusiki, czemu by nie zrobić bambu.
Proszę bardzo, pyk, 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 bambu, bambu, bambu. No i tak jak mówiłem, na przykład jak mamy zimę, to w zimę może wam normalnie roślinka, wiecie, się tutaj tak zrobić, że będzie totalnie taka zimowa i w ogóle mega fajna sprawa. Wtedy ona się zamraża i można sprzedać ją drożej. To jest fajne. Właśnie fajne są takie rzeczy, że pogoda wpływa na coś. Mi się to totalnie podoba. No tutaj w ogóle widz mi wszystko podlewa. Mega dziękuję. Night Seed Pack otwieramy. Uwaga, co nam się wylosuje? Mamy trzy seed packi i mamy tutaj Moonflower, ok, czyli mamy legendę. Ej, ładnie, naprawdę ładnie. Lecimy dalej, otwieramy, otwieramy. I tutaj dostajemy Nightshade'a. Dobra, no to nic takiego dużego chyba. Nightshade'a Netminta dostałem z pierwszego, pamiętam jak wczoraj grałem. I teraz co mamy? Uwaga, dawaj coś fajnego. No nie, no Nightshade'a znowu, no trudno. Nie ma co marudzić, mamy coś lepszego, mamy legendę już. I teraz tak, ta legenda to jest Moonflower Seed. I teraz to postawmy, widzowie, żeby to ładnie tutaj, nie wiem, sobie rosło, no na przykład tutaj, nie? I dajmy Nightshade Seeda też tutaj. Proszę bardzo, watering, mam watering, także na luziku mogę ogarnąć. Możemy tutaj podlać, cyk, nasikamy. Dobra, i teraz tak, widzowie, co my tu jeszcze mamy? Mamy tego Owla. No Owla drugiego bez sensu mieć, już mam jednego, także jedna sowa lata to chyba nie ma sensu mieć drugiej. Tym bardziej, że nie mam jedzenia dla moich ziomów. No totalnie nie mam czym ich nakarmić. Jest, widzowie, taka zadyma, że nie ma czym ich karmić. Mamy ten tęczowy owocek, jaki mi wyrósł w ogóle? Mamy tak, Rainbow Cacao, mega, trzydzieści kilo, to moja chyba największa taka, wiecie, roślinka, która no robi jakieś wrażenie i sam ją wyhodowałem, także jestem z niej totalnie dumny. Patrzcie to, moje kakao, nie? A nie, on, on nie świeci? Przecież świecił. Był taki rainbow. No dobra, nie wiem, dziwne, dziwne rzeczy. I teraz tak, widzowie, nakarmimy sobie naszego zioma, naszą tutaj, no przepraszam bardzo, muszę nakarmić moją żabę. Żaba, chodź tu, no przecież nie mogę jej nakarmić, widzowie. Co tu się odwala? Nie, no ten bambus, muszę zebrać bambusa, bo on mi totalnie tu przeszkadza. Znaczy wiadomo, jak go zbiorę, to już go nie będzie, ale to dobrze, no jednorazowy, no to bierzemy. Był jednorazowy, to go sprzedamy. I teraz tak, dajemy naszej żabie. Żaba, chodź. A nie, żaba ma fula. W ogóle mol też ma fula, tak? No prawie, dobra, to dajmy mu, niech je, proszę bardzo, zjedz moją najlepszą roślinę, niech będzie. Mamy tutaj ładne, piękne moonshade'y, mamy bardzo dużo nowych roślinek, widzowie, oczywiście te tomato i te takie mm, średnie roślinki później usuniemy, nie, bo po co trzymać coś, co jest średnie. Złoty tutaj kaktus mi wyrósł, nie? Znaczy, co ja gadam, kaktus, um, kokos, kokos, przepraszam, kokos, także mega potężnie i uwaga, ile dostanę za moje rzeczy? Widzowie, czy to dziesięć milionów, ładnie. Naprawdę ładnie. Dragon Fruit Seed, no to też trzeba i gościu, to trzeba jak najbardziej. Night Staffa bierzemy i tak, Dragon Fruita oczywiście, że dajemy, to jest chyba mythical, także naprawdę grubo. I dajmy go może tutaj koło tego Master Sprinklera i cyk, widzowie, patrzcie to. Watering, cyk, dajemy. No i pięknie, także Dragon Fruit nam tu będzie potężnie rósł. Mamy Advanced Sprinklera od widza, także jeszcze szybciej wyrośnie. No i powiem wam tak, czekam na kolejne Moonlity, ale przejdziemy sobie do leaków, widzowie, bo to jest też ważne. To, co będzie w tej grze na Blood Moonie, pojawi się Blood Moon, prócz tego Night Eventu i powiem wam, że będzie grubo, dlatego zbieram te Moonlity, żeby zrobić event za ten dzień i trzy godziny, żeby być gotowym na Blood Moona. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Tak więc, widzowie, jesteśmy na oficjalnym Grow a Garden Discordzie i zobaczcie to, dosłownie mamy coś takiego, troszkę w słabej jakości, ale to wiadomo.
Mamy Next Night Event i jest jeszcze Blood Moon. Popatrzcie, pojawił się taki ołtarzyk, w którym mamy Blood Moon Shop i w tym shopie mamy Mysterious Crate w ogóle. No grubo, za dziesięć chyba bilionów, czy to milionów, nawet nie rozróżniam aktualnie. Night Eggi, Night Seed Packi, Crimson, Crimson Wine Seed, Moon Melon Seed, czyli nowe rośliny, Star Caller, Blue, Blood Kiwi, Blood Hedgehog i coś tam było jeszcze na dole, czekajcie, a Blood Owl. Można, będzie można mieć taką, wiecie, Blood Moonową sowę, mega fajnie. I słuchajcie, jest jeszcze coś takiego na announcement, dali taką animację, jest oczywiście Chicken Jockey, e, czyli Chicken Zombie, żeby nie było praw autorskich. Zobaczcie, to jest dosłownie zombie na chickenie, no Minecraft się tutaj przypomina. Także Chicken Jockey, leci sobie ziomeczek i pyk, leci dalej i zobaczcie, śpi sobie sowa, nasza sowa, którą znamy z Night Eventu, czyli tutaj tego mm, gardeniku, który robimy aktualnie, tak? Zbieramy te moonlity. Ja oczywiście zrobię te moonlity na fulla do kolejnego odcinka, także widzowie, w kolejnym odcinku będziemy już zrobieni na maksa i widzimy się przy Blood Moonie na pewno. Kolejny odcinek, widzowie, już myślę, że z Blood Moona. Mamy też nowego tego Chicken Zombie. Jestem ciekaw, czy na tym Chicken Zombie będziemy mogli jeździć, bo to wygląda tak, jakbyśmy mieli tego zombie, nie wiem, postawić na naszej farmie, on by nam tutaj gardenował, a my byśmy sobie jeździli właśnie na tym Chicken Jockey, nie? Na tym chickenie. Może tak być. Mam jakieś takie wrażenie, że coś takiego będzie. Oczywiście Blood Moon, także tak to, widzowie, wygląda i tyle słowem o leakach. No generalnie, widzowie, mamy tutaj jakiś ziomek, ma jakieś starfruity, Candy Sunflower Seed, Wet Starfruit. No zobaczymy, jak to będzie.